Witam Państwa serdecznie. Reprezentuję firmę J M A Partner i tak jak tutaj prowadzący zaznaczył, opowiem o Państwu dzisiaj o technologiach umożliwiających realizację głębokiej termomodernizacji przy zastosowaniu tynków ciepłochronnych. Króciutko o naszej firmie. Firma specjalizuje się w renowacji budynków zabytkowych. Naszą misją jest kompletne inżynierskie podejście do tematów związanych z termomodernizacją, termorenowacją budynków pod ochroną konserwatorską. Zajmujemy się ociepleniami, dociepleniami na zewnątrz i od wewnątrz. Jesteśmy pierwszym na polskim rynku oficjalnym dystrybutorem, e, tynków ciepłochronnych marki Cerabran. Są to tynki termoizolacyjne, całkowicie mineralne, o współczynniku przewodzenia ciepła lambda zero zero dwadzieścia siedem. Jest to dwa do trzech razy niższa wartość od innych istniejących systemów tynków dostępnych na naszym rynku. Pełnimy również funkcję doradcy technicznego, e, dla firmy Perlit Polska, która w swojej ofercie posiada bardzo ciekawy tynk, tynk termorenowacyjny, zgodny z wytycznymi W T A, oparty na perlicie, czyli również jest to system mineralny z współczynnikiem przewodzenia ciepła lambda zero zero sześćdziesiąt cztery. Mamy w swojej ofercie również, e, płyty z pianki rezolowej marki Kingspan. O tym powie w dalszej części, mm, dzisiejszego spotkania sam prezentant firmy Kingspan. Jeżeli chodzi o obliczenia, analizy związane z efektywnością energetyczną, analizy cieplno-wilgotnościowe, współpracujemy tutaj z Dolnośląską Agencją Energii i Środowiska. Co sprawia, że te produkty nasze są wyjątkowe? Przede wszystkim stosujemy fizyczne i biologiczne udoskonalenia natu-, udoskonalenia natury, które gwarantują nam optymalną efektywność energetyczną przy też małym nakładzie pracy. Jakie nasze produkty są? Są przede wszystkim czysto mineralne. Są one na bazie piasku i wapnia. Są o wysokiej termoizolacyjności. Lambda jest od zero zero dwadzieścia siedem w przypadku tynku aerozolowego do zero zero sześćdziesiąt cztery w przypadku tynku, mm, perlitowego. Nie zmieniają oni przy tej cienkiej warstwie izolacji dwóch do trzech centymetrów, nie zmieniają one geometrii i proporcji obiektu. Są niepalne, klasa odporności ogniowej A jeden, A dwa, nie zawierają żadnych rozpuszczalników, algicydów i fungicydów, czyli środków grzybo- i pleśnio-glonobójczych. Są wyjątkowo odporne na działanie warunków atmosferycznych, co ważne, są paroprzepuszczalne i wodoodporne. Skuteczność naszych produktów została potwierdzona w Instytucie Fraunhofer.
Troszeczkę o opiniach, rekomendacjach i tych pracach naukowych dotyczących tynków ciepłochronnych, tynków termoizolacyjnych. Opinia ekspercka Instytutu Fraunhofer do spraw fizyki budowli. Więc tynki nasze zostały poddane badaniom pod kątem przydatności jako izolacja wewnętrzna i zewnętrzna w budynkach zabytkowych. Jak możemy przeczytać w podsumowaniu takiej opinii, mamy szereg zalet fizycznych przy zastosowaniu takich termoizolacji w budynkach zabytkowych. Przede wszystkim dochodzi do osuszania podłoża. Druga sprawa związana z akumulacją ciepła w masywnej przegrodzie. Ta właściwość pozostaje, natomiast widzimy wyraźny wzrost temperatury po stronie wewnętrznej przegrody względem przegród nieocieplonych tynkiem ciepłochronnym. Trzecia rzecz to oprócz oszczędności energii widzimy wzrost komfortu życia mieszkańców w środku takich pomieszczeń. Zaletą tego, że jest to materiał w postaci tynku, jest to, że możemy go nanosić na nierówne podłoża oraz na nieskomplikowane detale architektoniczne. Jest on wysoce dyfuzyjny, aktywny kapilarnie, o niskim przewodnictwie ciepła i niskim module sprężystości, co sprawia, że optymalnie nadaje się do murów historycznych. Deklaracja środowiskowa produktu E P D. Deklaracja środowiskowa jest dokument y, świadczący o tym, jak, jaki jest wpływ na środowisko produktu w trakcie jego całego życia i jeżeli mamy produkty na budowie z takimi deklaracjami, to jest znaczna szansa na zwiększenie możliwości pozyskania certyfikatu L E E D czy BREEAM. W tym roku również została wyróżniona praca magisterska pani Pauliny Niemyjskiej za pracę badającą właściwości tynków termoizolacyjnych, analizy ich przydatności i bezpieczeństwa użycia w architekturze zabytkowej pod promotorem panią doktor Anną Zarębą z Wydziału Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Konkurs był realizowany przez Narodowy Instytut Architektury i Urbanistyki. Przejdziemy już teraz bezpośrednio do produktu. Pierwszy mm, produkt, który chciałem Państwu przedstawić, to Aeropuc. Jest to tynk termoizolacyjny z aerożelem. Gdzie możemy go zastosować? Oczywiście na elewacji, do ocieplenia wewnętrznego, do izolacji nieskomplikowanych detali architektonicznych, do izolacji ścian na klatkach schodowych, przy izolacji ościeży i wnęk łukowych. Tutaj znowu zaleta tego, że jest to tynk, nie ma problemu, żeby robić ościeże łukowe w budynkach zabytkowych tym materiałem. Izolacja wnęk grzejnikowych i uzupełnienie naprawa istniejących systemów izolacyjnych bądź istniejących tynków. Jeżeli chodzi o parametry, jest on wysoce termoizolacyjny, jak już wspominałem, lambda zero zero dwadzieścia siedem, produkt wytrzymały, klasa odporności mechanicznej C S jeden, materiał całkowicie niepalny, klasa odporności ogniowej A jeden, o niskim oporze dyfuzyjnym, M I jest na poziomie sześciu. Przez to, że tworzy on jednorodną warstwę z podłożem, niweluje bądź zmniejsza wpływ mostków termicznych, punktowych i liniowy-, liniowych występujących na elewacji. Jest on możliwy do aplikacji maszynowej agregatem tynkarskim.
Jak ma się do tej efektywności energetycznej i do współczynnika przenikania ciepła U dla ściany? Weźmy sobie taką przegrodę typową z cegły pełnej pięćdziesiąt jeden centymetrów otynkowaną. Współczynnik przenikania ciepła dla ściany przed ociepleniem U wynosi jeden przecinek piętnaście. Rozważmy cztery różne warianty ocieplenia: dwa centymetry, cztery centymetry, sześć centymetrów, a nawet dwadzieścia centymetrów tynkiem aerożelowym. Jak widzimy, wpływ tego tynku ciepłochronnego na termikę ściany w przypadku dwóch centymetrów, czyli tej minimalnej grubości warstwy, pozwala nam zmniejszyć straty ciepła o blisko pięćdziesiąt procent. Przy czterech centymetrach jest to sześćdziesiąt procent, przy sześciu siedemdziesiąt jeden procent, no i w przypadku zastosowania dwudziestu centymetrów mielibyśmy zmniejszenie o dziewięćdziesiąt procent. A tutaj widzą Państwo ścianę, gdzie została zastosowana warstwa izolacyjna grubości dwóch centymetrów powyżej tego cokołu ceglanego. Najczęściej występujące grubości tynku zewnętrznego na obiektach zabytkowych wynoszą od dwóch do trzech centymetrów. I teraz jeżeli z jakiegoś powodu ten tynk jest zmurszały, w złym stanie technicznym i musimy go odkuć, możemy zastosować albo tynki wapienne, które oczywiście poprawią nam wygląd i e, ściana obiektu będzie przeprowadzona renowacja na tym obiekcie. Natomiast możemy też zastosować dwa i pół centymetra tynku aerożelowego, który oprócz poprawy wyglądu da nam też termoizolację przegrody. I my zrobiliśmy tak na obiekcie, który mają Państwo przedstawiony, odkuliśmy tynki. Po lewej stronie mają Państwo izolację w postaci, albo raczej tynk wapienny, natomiast po prawej stronie mają Państwo dwa i pół centymetra tynku aerożelowego. Jak widzimy na termogramach po prawej stronie w ogóle nie widać wpływu tego tynku wapiennego na termikę ściany, natomiast przy tynku aerożelowym jest znaczna poprawa, ta ściana jest ciep-, zimna od zewnątrz, to jest to pole oczywiście niebieskie, czyli poprawiliśmy termikę ściany. Jak wygląda faza takiej aplikacji? Mamy stan istniejący, dokonujemy skucia istniejącego tynku, oczyszczenia, szpryc wapienny, tynk ciepłochronny, proces dojrzewania tynku, warstwa zbrojąca i warstwa wierzchnia. Wracając jeszcze do tego slajdu poprzedniego, zaznaczę to, co jest ważne, czyli jeżeli tynk istniejący miał na ścianie dwa czy trzy centymetry i zastosujemy tynk termoizolacyjny dwa czy trzy centymetrowy, w żaden sposób nie zmieniamy geometrii i proporcji obiektu. Krótki przekrój przez system. Oczywiście wszystkie składniki są systemowe, dostępne w naszej ofercie. Obrzutka tynkarska, jeżeli mamy zły stan istniejącego podłoża bądź podłoże jest nieróżnorodne, powinniśmy zastosować siatkę metalową, tynk ciepłochronny, grunt mineralny, zaprawa klejowa z siatką, podkład pod tynk, tynk wierzchni mineralny i farba elewacyjna silikatowa. Jeżeli chodzi o dobór tak ważnej dla Państwa warstwy wierzchniej, tutaj e, dobieramy warstwę wierzchnią zgodnie z wymogami konserwatorskimi. Dostarczamy próbki, możemy wykonywać oczywiście takie próbki na ścianach obiektów. Ważne, że wszystkie produkty są całkowicie mineralne i paroprzepuszczalne i pozwalają odwzorować tą historyczną tkankę obiektu.
Co ciekawe, to o czym wspominałem wcześniej, czyli detale architektoniczne. Możemy bądź wykonywać detale architektoniczne metodą ciągnioną, odwzorowywać je w tynku perlitowym, albo w przygotowanych wcześniej formach gotowe formy yy, przymocowywać do ściany, na przykład z tynku perlitowego. Parę referencji. Przedszkole numer trzy w Strzegomiu, budynek wybudowany na przełomie dziewiętnastego wieku, technologia murowana tradycyjna. Tutaj jakaś przybudówka się wkradła w tym obiekcie w siedemdziesiątych, osiemdziesiątych latach po lewej stronie. Konstrukcja ściany z cegły pełnej, grubość od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu jeden centymetrów. Obiekt znajdujący się w rejestrze zabytków. Oczywiście ściana nie spełnia aktualnych wymagań prawnych w zakresie izolacyjności termicznych. Konserwator zabytków wyraził zgodę delegatora w Wałbrzychu na wymianę tynku z zastosowaniem tynku ciepłochronnego o grubości dwóch centymetrów od zewnątrz. Jak możemy przeczytać w audycie energetycznym, ściana zewnętrzna, współczynnik przenikania ciepła jeden dwa, powierzchnia osiemset metrów, lambda zero zero dwadzieścia osiem, teraz produkt został ulepszony do zero zero dwadzieścia siedem, grubość dwa centymetry i mamy spadek y, współczynnika U dla ściany do zero sześćdziesiąt cztery, czyli mamy zmniejszenie strat ciepła o pięćdziesiąt procent. Parę zdjęć z tego obiektu jeszcze przed realizacją, wejście po lewej stronie, strefa cokołowa, tył budynku i elewacja frontowa zdobiona. Jasne. Obiekt jeszcze znajduje się na wykończeniu, rusztowania jeszcze na nim są, więc parę zdjęć dotyczących tylko narzuconego tynku ciepłochronnego i dojrzewającego, tutaj już dołożonej opaski i przygotowanej wersji pod odbiór konserwatorski opaski okiennej, która została zastosowana na tynku ciepłochronnym, również całkowicie mineralnej, i próbki kolorystyczne. Obiekt drugi, czyli liceum numer jeden w Oławie. Również obiekt, który konserwator wyraził zgodę na użycie tynku ciepłochronnego o grubości trzech centymetrów. Spadek współczynnika przenikania ciepła o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent w przypadku zastosowania trzech centymetrów. Parę zdjęć już z realizacji. Jak widzimy, tutaj te opaski, małe gzymsiki. Co ciekawe, że zostało narzucone trzy centymetry aerożelu, natomiast te opaski zostały wykonane z tynku perlitowego i po prostu połączone zostały z tynkiem ciepłochronnym, czyli mamy niwelację mostków, plus to jest całkowicie mineralna opaska. Nie ma tutaj grama chemii nieorganicznej. Mówimy o tych opaskach właśnie. Liceum, Zespół Szkół imienia Zjednoczonej Europy w Oławie. Króciutko tylko, po zastosowaniu tynku współczynnik energii pierwotnej dla obiektu zmniejszył się o dwadzieścia procent przy samej ograniczeniu strat ciepła przez przenikanie dla ścian zewnętrznych. Badania termograficzne, strefa cokołowa wykonana z cegły nie została zaizolowana powyżej dwa centymetry tynku, narzut mechaniczny. Budynek został wyróżniony w konkursie Modernizacja Roku i Budowa dwudziestego pierwszego wieku. Był w finale konkursu w kategorii elewacje i termorenowacje.
To, co jest ważne, już na, widać efekt końcowy, czyli nie widzimy tego efektu pogłębienia stolarki przy tak cienkiej warstwie izolacji. No również tutaj widać, mamy te dwa centymetry izolacyjne i zachowanie proporcji obiektu i geometrii budynku. Pierwszy obiekt przedszkole w Jaroszowie, gdzie została docieplona ściana frontowa tynkiem ciepłochronnym. Detale, które musiały być otworzone, to gzyms arkadowy, sterczyny i opaski okienne. Efekt końcowy. I pozwolę sobie tutaj przejść do jeszcze jednego bardzo ciekawego produktu, o którym wspominałem, czyli tynku termorenowacyjnego zgodnego z wytycznymi W T A na bazie perlitu. Praktycznie stosujemy go wszędzie tam, gdzie możemy zastosować tynk aerożelowy. Jeżeli chodzi o jego parametry, lambda jest na poziomie zero przecinek zero sześćdziesiąt cztery i jest on ciut bardziej wytrzymały od tynku aerożelowego, ponieważ ma klasę C S dwa na wytrzymałości mechanicznej. Jest to materiał otwa-, otwarty dyfuzyjnie, czyli w okresie zimowym gromadzi on parę wodną w, w swojej substancji, natomiast w lecie uwalniana jest ona z powrotem do pomieszczenia. Szybki, łatwy sposób obróbki. Pamiętaj, że to jest cały czas tynk, tak naprawdę jest to tynk trójwarstwowy, czyli szpryc, tynk podkładowy, warstwa wierzchnia. Zapewnia on zdrowy klimat z racji dużej zawartości wapnia i wysokiego pH, ograniczenie pleśni jest bardzo utrudnione. Klasa odporności ogniowej A jeden, materiał niepalny i cienka warstwa izolacyjna pozwalająca oszczędzić powierzchnię użytkową. Obiekt referencyjny, szpicha-, szpital rehabilitacyjny przy ulicy Poświęckiej we Wrocławiu. Tutaj zastosowaliśmy tynk termorenowacyjny w suterenie. Jak widzimy, suterena jeszcze w pierwotnym wyglądzie po odkuciu istniejących, y, tynków. Jak możemy przeczytać, wymiana tynków wewnętrznych na tynki renowacyjne, termoizolacyjne, systemowe, czyli obrzutka perlitowa, tynk podkładowy perlitowy i perlitowy tynk renowacyjny. I tutaj już widzimy efekt końcowy tego samego pomieszczenia. Korytarz przed, po. To, o czym wspominałem, czyli nie ma problemu z wprowadzeniem ościeży łukowych w materiałem, jaki jest tynk ciepłochronny. No, wizualizacja, albo raczej już efekt końcowy na elewacji. I jeszcze jeden ciekawy przypadek, budynek oficyny w opactwie cysterskim w Henrykowie. Mm, współczynnik, wskaźnik E P, energii pierwotnej dla budynku, mm, był, wynosił czterysta siedemdziesiąt kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok, natomiast po ociepleniu i innych działaniach termomodernizacyjnych ograniczyliśmy go do stu trzydziestu trzech, czyli zmniejszyliśmy, zmniejszyliśmy jego energochłonność trzykrotnie. Dla budynku zabytkowego bardzo dobry efekt. Elewacja frontowa, mm, tej oficyny. Wszędzie tutaj mamy narzucone cztery centymetry, gdzieniegdzie więcej, gdzieniegdzie mniej. Badania termowizyjne. Widzimy jednorodną warstwę izolacji termicznej. Najprawdopodobniej tutaj pod oknami mamy wpływ grzejników. Natomiast tutaj pojawia się taki mostek liniowy. Po rozmowie z generalnym wykonawcą stwierdziliśmy, że cokół był wykonany kamienny i tamta grubość tynku była znacząco mniejsza.
Drzwi zewnętrzne wraz z charakterystyczną opaską. Oczywiście to nie poddane zostało termomodernizacji, zostało zachowany historyczny wygląd. I jeszcze stolarka okienna i tutaj również wpływ grzejników na termogramie. Dziękuję bardzo za wystąpienie. Zapraszam z pytaniami na stanowisko po próbki. Jeżeli by były jakieś pytania, z chęcią odpowiem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.